Proszę siostry, można to nazwać ewangelizacją stadionową. Siostra wiele ewangelizacji już widziała w swoim życiu zapewne. Ostatnio, jak słyszałem, była to ewangelizacja nadmorska. Czym ona się różni od tej stadionowej? Czy wszystkie mają tego samego ducha?
Duch jest podobny, bo właściwie Duch jest Święty, kieruje ewangelizacją, tylko forma jest inna. Tam po prostu szliśmy jakby bardziej do ludzi, wychodziliśmy na ulicę, na plaży i głosiliśmy Pana Jezusa Zmartwychwstałego. Zapraszaliśmy ludzi do kościoła na mszę świętą i na adorację, która trwała cały dzień właściwie. Zawsze zostawały dwie osoby w kościele, a inni przychodzili w ciągu dnia i modlili się. Myślę, że to jest bardzo dobre w naszym kościele, że się wychodzi teraz do ludzi, bo nie wszyscy mają odwagę przyjść do kościoła i mają po prostu takie nieraz złe mniemania o kościele, a takie wyjście na ulicę i podejście do człowieka, tak porozmawianie to jest dla wielu taka okazja. I mieliśmy takie doświadczenie, że wielu ludzi przychodziło do kościoła, którzy w ogóle nie chodzili. Po 40 latach, po 30 latach przychodzili i spowiadali się. No i odkrywali na nowo Pana Jezusa, że Pan Jezus nie jest jakimś mitem czy przeszłością z historii, ale odkrywali na nowo żywego Jezusa, który żyje teraz tutaj, który chodzi tak samo jak chodził 2000 lat, to doświadczali tego Jezusa, który żyje. I myślę, że o to chodzi w ewangelizacji, żeby ukazać innym ludziom, że Jezus żyje, jest teraz realnie pomiędzy nami i to, co pisze w Ewangelii, to nie jest też przeszłością, jakimś tam opowiadaniem takim, to jest po prostu, realizuje się w naszym życiu teraz konkretnie.
Siostra reprezentuje miasto papieskie Wadowice tutaj. To też nie jest przypadek, że to wszystko odbywa się pomiędzy rocznicą, powiedzmy, pontyfikatu, a wspomnieniem liturgicznym Jana Pawła II 22. Gdzieś w tym czasie nagle nastąpiła, nie nagle, ale w sposób taki niezwykle spontaniczny ewangelizacja Krakowa. Po uśmiechu sądzę, że siostra się cieszy z tych wszystkich przypadków.
Bardzo się cieszę. I w ogóle cieszę się, że mogę, no, że akurat teraz jestem w Wadowicach, bo to jest dla mnie takie bardzo bliskie miasto ze względu na to, że ja stamtąd pochodzę również, ale ze względu bardziej jeszcze, że tam Ojciec Święty był chrzczony w tym kościele, gdzie ja teraz pracuję.
I że tam spędził lata dziecięce i młodość i czuje się tego ducha Ojca Świętego w tej bazylice. I wielu ludzi przyjeżdża z całego świata i modlą się, odprawiają mszę świętą, uczestniczą we mszy świętej. I jest tam wielka taka radość w tym kościele, taki entuzjazm. Dużo ludzi się cieszy, że Ojciec Święty Jan Paweł II jest błogosławionym.
Pewnie siostra będzie rozmawiała ze swoimi współsiostrami. Co im powie, gdy będą pytały, co tam widziała w Krakowie? Jak tam było?
No, powiem, że po prostu Pan Jezus był tutaj żywy, prawdziwy, chodził pomiędzy nami, docierał do ludzkich serc. To jest chyba najważniejsze.
Dziękuję.